Ślub pociąg uf, pociąg ślub rusza w dal. Wolno po torach, kręcą się koła i śmiesznie za oknami się przesuwa świat. A dokąd, a dokąd, a dokąd wiezie nas ten zimowy mroźny czas? A dokąd, a dokąd, a dokąd wiezie nas ten zimowy mroźny czas? Pociąg do babci i do dziadusia jedzie wnuczek i jedzie wnusia. Pociąg do babci idzie, uf, uf, uf. Dla dziadusia stuka, ku, ku, ku. Pociąg do babci i do dziadusia jedzie wnuczek i jedzie wnusia. Pociąg do babci idzie, uf, uf, uf. Dla dziadusia stuka, ku, ku, ku. Pociąg do babci i do dziadusia jedzie wnuczek i jedzie wnusia. Pociąg do babci idzie, uf, uf, uf. Dla dziadusia stuka, ku, ku, ku.
Babciu moja, dziadziu miły, dzisiaj do was przychodzimy. I z okazji tego święta mamy buzię uśmiechniętą. Wy zawsze wszystko najlepiej wiecie, więc uśmiechy dziś dajemy, babcię, dziadka całujemy.
Babciu i dziadku, w dniu waszego święta najlepsze życzenia składam wam i pragnę w tych serdecznych słowach babci i dziadkowi podziękować za dobroć i za wszystkie chwile, które przy was płyną tak mile. Lecz nie wypowiem tego, co czuję w żadnej piosence, więc wam po prostu tylko na szyję zarzucę ręce.
Babciu, babciu, coś ci dam, uśmiech w sercu, który mam, kolorowe kwiatki trzy, żebyś miała miłe dni. Narysuję słonko tobie i życzeniami mądre. Przyjmij laurkę z kwiatami, bądź szczęśliwa razem z nami. Dziadziu, dziadziu, coś ci powiem, podziękuję i opowiem za te bajki przeczytane, za korzonki roześmiane, za spacery długie nasze, ciepły kocyk i bambosz. Niech Bóg was darzy zdrowiem i szczęściem roześmianym. Babuniu ma jedyna, dziadziuniu mój kochany.
Babciu i dziadziu, święcie blisko, zaraz wam opowiem wszystko, prawie całą noc nie spałem, bo piosenki wymyślałem. Na kanapie się kręciłem, w końcu dla was wymyśliłem. Z lodu broszkę i korale i śniegowe cztery szale. 10 czapek, śnieżną kratkę i lodową czekoladkę. Jak nie będzie wam smakować, mnie możecie poczęstować.
Babcia już od rana pięknie pośpiewuje, po domu się krząta, obiady gotuje. Dziadek na zabawę zawsze ma ochotę, zawsze uśmiechnięty i ma serce złote. Muszę to powiedzieć, chociaż jestem mała, dziadziuś jest kochany, a babcia wspaniała. Dzisiaj wasze święto, zaśpiewajmy chórem. Babcia jest królową, a dziadek królem.
Babciu kochana, dawnym zwyczajem z wiązanków życzeń przed tobą staję i pragnę w pięknych wyrazić słowach życzenia, które w serduszku chowam, lecz nie potrafię powiedzieć więcej niż to, że kocham cię najgoręcej.
Babcia z taktem luką za czas próbuję swoim nutą to czasem. To kocham i dziadka odklumie i ci zawsze są to mnie, gdzie ich potrzebuję, babciu dziadku dziękuję.
Moja babcia jest kochana, zawsze wszystko wie. Uśmiechnięta jest od rana, bardzo kocha mnie. I mój dziadziu jest kochany, wszystko zrobić umie. Kocha ptaki i zwierzęta, każdego zrozumie. Któż ten wierszyk napisał, każdy dobrze wie. To już wnuczek prawie duży tak postarał się.
Kiedy smutek mnie ogarnia i wszystkiego mam już dosyć, babcia mocno mnie przytuli, o to jej nie trzeba prosić. Wszystkie swoje kłopoty babci swojej opowiem, ona znajdzie czas dla mnie, przytuli, pogłaska po głowie. Dzisiaj chcę babci dziadziowi podziękować za wszystko życie.
W zdrowiu długie lata, bądźcie zawsze przy nas blisko.
Wszystkie dzieci dobrze wiedzą i się bardzo cieszą tym, że do babci i do dziadka zawsze można iść jak ręka. Bo dziadkowie oraz babcie, choć uwierzyć trudno to, kochają swe wnuczęta tak jak mało kto. Dziś dla babci słońce mamy i całuski dla dziadusia. Dziś życzenia wnuczek składa i piosenki śpiewa wnusia. Aby babcia i dziadzio w zdrowiu długo żyli, aby uśmiech dla nas mieli w każdej wolnej chwili.
Kochane babcie i dziadku kochany, przy dzisiejszym święcie życzę Wam zdrowia, szczęścia najdoręcej, wiele cierpliwości, co dzień dużo siły, pogody, radości i uśmiechów miłych, pieniędzy, a jakże, a kłopotów wcale, w poście zaś pływali, zabaw w karnawale, ciepłych butów w zimie, w lecie dużo słońca, można by Wam życzyć i życzyć bez końca.
Czeka na mnie już od rana, pyszną kanapkę mi zrobi, ulepi najlepsze pierogi. Jak umie majsterkować i czasem nie trzeba marudzić. Bawimy się razem podchody i dziadek czuje się młody. Babciu, dziadku, w dniu twego święta każdy wnuczek o was pamięta. Uściski przyniosę dla dziadka, dla babci pięknego kwiatka. Bo odżywia zdrowo, soczek, marchewka i owoc. Babci zdrowie się liczy, ostrzegam, nie jedz słodyczy. Lepiej nie majsterkować, czasem w piwnicy się schować. Dziadek już mamy zwierzaków, zrobimy mieszkalnik dla ptaków. Babciu, dziadku, w dniu twego święta każdy wnuczek o was pamięta. Uściski przyniosę dla dziadka, dla babci pięknego kwiatka. Babciu, dziadku, w dniu twego święta każdy wnuczek o was pamięta. Uściski przyniosę dla dziadka, dla babci pięknego kwiatka.
Babciu, dziadku, w dniu Twego święta każdy wnuczek o was pamięta. Wszystkim przyniosę dla dziadka, dla babci pięknego kwiatka. Babciu, dziadku, w dniu Twego święta każdy wnuczek o was pamięta. Wszystkim przyniosę dla dziadka, dla babci pięknego kwiatka. Babciu, dziadku, w dniu Twego święta każdy wnuczek o was pamięta. Wszystkim przyniosę dla dziadka, dla babci pięknego kwiatka.